Witam serdecznie na kanale Ogrodowe Skarby. Dzisiaj mamy odcinek pierwszy w nowym sezonie. Cóż w tym odcinku będzie? Pogaduchy styczniowe, co będziemy robić, czego nie będziemy robić, plany na foliaczka, co tam będzie i ogólnie takie styczniowe, deszczowe niestety, spacerowanie po ogrodzie. Zapraszam serdecznie. Nie wiadomo kiedy zrobił nam się 2025 rok. Rok, w którym na pewno mamy jakieś postanowienia, jakieś marzenia. Mam nadzieję, że wszystkie nam się one spełnią bez żadnego, słuchajcie, wyliczania. Wszystkie. Oczywiście jednym z takich moich marzeń jest rozwój kanału Ogrodowe Skarby. Tak więc, jeżeli jesteś na kanale Ogrodowe Skarby pierwszy raz i nie subskrybujesz tego kanału, to zachęcam Cię serdecznie do tego. Na tym kanale opowiadam Wam o tym, co mi się sprawdza w ogrodzie, jak ogród swój tworzę, jakie zmiany w tym ogrodzie będą, czy też były, bo kanał swój tutaj już mam ponad 2 lata, więc tych filmów trochę jest, można wybierać. Mam serię Co gdzie posadziłam, więc możecie zobaczyć, jakie odmiany, w jakich odległościach, ale także są filmy bardziej kwieciste, w których opowiadam, które kwiaty mi się sprawdziły, a które totalnie nie. Mamy styczeń, a wydawałoby się, że albo mamy późną jesień, ewentualnie początkowe stadium wiosny. Oczywiście do wiosny jeszcze troszeczkę i zima może nas jeszcze zaskoczyć, natomiast są takie rzeczy, które właśnie w styczniu fajnie jest zrobić. Styczeń to taki miesiąc, gdzie teoretycznie zdawałoby się, że nie mamy co robić. Ale są takie rzeczy, o których fajnie jest właśnie w styczniu pomyśleć. A więc pierwsza rzecz, którą dzisiaj sobie już zrobiłam, to przegląd nasion. Co takiego mam, co mi się przyda, co mi się nie sprawdziło, a jakie mam jeszcze chcieństwa, więc na pewno jakieś małe, nie za duże, ale małe zakupy zrobię. Kilka jakichś tam kwiatuchów, co by było piękniej w ogrodzie. No i oczywiście troszeczkę warzyw. I tutaj mam na myśli pomidory, paprykę, ogórki. Stojąc tutaj przy rododendronie, możecie zobaczyć, że ma piękne liście. Te liście są proste, zobaczcie, więc nic się tutaj nie zwija. A kiedy się rododendron zwija? No właśnie, wtedy, kiedy jest, i uwaga, bardzo siarczysty mróz, Albo po prostu rododendronowi jest brak wody. U mnie, jak widzicie, pada, więc ja swoich rododendronów podlewać nie będę, ale jeżeli macie takie rośliny, które gdzieś stoją pod okapem, gdzieś pod dachem, pod balkonem, warto je właśnie w momentach odwilży podlać. Jest to bardzo istotne, dzięki temu rododendrony lepiej przetrwają zimę. A wiadomo, że czy w pojemnikach, czy na rabacie lepiej roślinom dać takie warunki, które ułatwią im przezimowanie, no i oczywiście będą one nam odwdzięczały się swoim pięknym wyglądem. W momencie, kiedy będzie siarczysty mróz, moje rośliny zostaną przykryte. W tym momencie nie przykrywam ich absolutnie, bo zobaczcie, u mnie mówię, deszcz pada, zimy nie ma, nie widać. Więc jeżeli przyjdzie taki moment, gdzie będzie dłużej zapowiadany przymrozek, dość mocny, to wtedy takie moje rododendrony będą przykryte agrowłókniną, ale oczywiście możecie to robić na przykład słomianą, taką matą, więc ona też będzie bardzo fajnie tutaj osłaniała. I dlaczego ja te rododendrony będę osłaniała? Ano właśnie po to, żeby siarczysty wiatr i mocne słońce w styczniu, w lutym nie zepsuło mi tutaj rododendrona, żeby z liści nie odparowała zbyt duża ilość wody, bo wtedy on kondycyjnie będzie nie wyglądał ładnie. No i oczywiście pąki też chciałabym, żeby były. W zeszłym roku ich nie przykryłam i niestety, ale rododendrony moje nie kwitły. Więc w tym roku postaram się wyczuć moment i zawinę je agrowłókniną, żeby w maju pięknie kwitły. Uciekając od deszczu tutaj akurat pod drzewko, <laughs> jeszcze Wam opowiem, jak można zabezpieczyć rośliny, bo właśnie styczeń, luty to będą takie miesiące, gdzie być może takie zabezpieczenia na roślinach będziemy robić. Pierwsze to kopczykowanie. Jeżeli macie róże, które są pierwszy sezon z Wami, to jak najbardziej trzeba je okopczykować. Można to robić ściółką, korą, nawet można to ziemią ogarnąć, ale kluczowe jest to, żebyśmy za wcześnie tych kopczyków nie robili. Jeżeli mamy w prognozie pogody dłuższy okres właśnie mrozów, to wtedy słuchajcie, bo czasem jest tak, że my za wcześnie przykryjemy rośliny, czy to jest kopczykowanie, czy na przykład agrowłókniną okryjemy dany krzew, czy jakieś drzewko, które jest bardziej wrażliwe. Niestety możemy takim roślinom tylko i wyłącznie zaszkodzić, ponieważ będzie im za ciepło, nie będzie tam przewiewu, no i niestety mogą być także jakieś grzybowe historie. A ja już powiem Wam, że po tym bukszpanie, który cały czas mi choruje na to grzybowe zamieranie pędów, to po prostu już, nie wiem, wolałabym mieć jakiegoś szkodnika, to bym chyba szybciej sobie poradziła, niż z chorobą grzybową. Wbrew pozorom nie jest to łatwe, żeby wygrać z czymś takim. A więc okrywamy nasze roślinki, te, które są Świeżo posadzone, czyli mają około jednego sezonu, czy na przykład rośliny, które są po prostu wrażliwe na przymrozek. Jeżeli macie na rabatach takie rośliny, to jak najbardziej, tak jak mówię, można ściółkować korą, zrębkami, czy też na przykład ziemią, kompostem, ale jeżeli na przykład chcielibyście osłonić swoje wrzosy, no to fajnie jest właśnie taki stroisz igliwie położyć na rabaty i wtedy wrzosy będą zabezpieczone. Ja, słuchajcie, w tym roku nic takiego jeszcze nie robiłam, bo tak jak mówię, u mnie zimy brak. Chciałabym Wam pokazać cały ogród, ale niestety ze względu na pogodę mam tutaj okrojone pole manewru. Ale korzystając z tego, że w miarę tutaj mi na głowę nie kapie, chcę Wam powiedzieć, że w styczniu to jest mój czas, jeżeli chodzi o plany. Wtedy tak na spokojnie, ale już czując gdzieś tą wiosnę z tyłu głowy, zaczynam planować. Dlatego właśnie można sobie posegregować nasiona, zobaczyć, co my tam mamy, czego nam brakuje. Więc to jest ten czas. Oczywiście, jeżeli zakładacie ogrody i ta piękna przygoda jest dopiero przed Wami, no to właśnie ten moment jest idealny, żeby rozrysować, zrobić sobie jakiś taki, słuchajcie, plan. Ja oczywiście podlinkuję Wam moją playlistę, gdzie mam kilka odcinków o tym, co gdzie posadziłam, więc jeżeli podoba Wam się mój ogród i chcielibyście coś z tego ogrodu mieć u siebie, to jak najbardziej zachęcam Was do obejrzenia akurat tej serii, co gdzie posadziłam. Tam dokładnie mówię, jakie odstępy, jakie odmiany, oczywiście te, które znam, więc zachęcam. A jak już się nagadałam w moim cienistym zakątku, idziemy do foliaka, tunel foliowy, temat wiosenny. Jaki tam widok zastaniemy? <laughs> Zapraszam. Z tyłu mnie widoki rolnicze. Maszyny, jak i kompost. Ten kompost trafi tutaj na zagony, ale też na wszystkie miejsca, gdzie będą rosły ogórki i pomidory. A u mnie ogórki i pomidory rosną, można powiedzieć, że nie w gruncie, tylko w donicach. I te donice za chwileczkę Wam pokażę. O tej porze roku widok w takich tunelach foliowych no nie jest ładny, no ale też chcę Wam to pokazać. Nie zawsze wszędzie musi być pięknie, zresztą na pewno też tak macie. Tutaj zobaczcie, po brzegach, zobaczcie, nawet szpadelek został od jesieni. Na jesień zaczęłam tutaj z synem wywozić ziemię.
Tą ziemię sobie wywożę na pole, natomiast tutaj chcę właśnie wrzucić kompost, który mamy. Możecie zobaczyć, że na rabatach są czosnki, czosnek ozimy, który został mi z zeszłego roku. Gdzieś najwidoczniej nie było wszystko wyzbierane, więc on się tutaj pokazał. No i dobra, niech tam sobie rośnie. Jeżeli chodzi o warzywa typu pomidory i ogórki, to tak jak Wam mówiłam, mam tutaj donice i te donice są, słuchajcie, wystarczające. Ja nie usuwałam dna z donic i nie zauważyłam, żeby rośliny tutaj jakoś sobie szkodowały. Ze względu na to, że tutaj mamy dość dużo dziur, zobaczcie, na dnie, to pomidory dają sobie naprawdę świetnie radę i przez te korzenie, przez te dziurki przechodzą korzenie. No i co jest najciekawsze, jak ja usuwam stąd ziemię, to ciężko mi jest ruszyć doniczką, więc te korzenie tutaj sobie naprawdę fajnie radzą. Ponieważ ogórki sadzę po 2-3 krzaki, więc tutaj mam większe donice. No i tak samo ziemia jest nasypywana, w tym roku będzie to kompost, więc mam nadzieję, że jak pogoda dopisze, to ogarnę sobie właśnie tutaj te moje zagony, wrzucę kompost i niech on mi się tutaj już nagrzewa. Pamiętacie, jak mówiłam, że będę zioła przenosiła w którymś to odcinku? No niestety ich nie przeniosłam, ale na wiosnę to zrobię. Tutaj mam jakieś tam, słuchajcie, szałwie, jakieś tam różne tymianki, miętę i całą resztę. To będę chciała przenieść tutaj na sam początek rabaty. Możecie zobaczyć, bardzo ładnie zimuje mi tutaj czerwona cebula. Czerwonej cebulki nie wyrywałam wszystkiej, <laughs> tylko trochę po prostu mi tu zostało. No i tak jakoś wyszło, że ona na tym zagonie została. No i zobaczcie, nawet ładny, piękny szczypiorek, ale tak jak mówię, u mnie nie było jakichś przymrozków. Tutaj Wam przybliżę, zobaczcie. Tylko urwać i tam na kanapkę czy na jajecznicę. No, a zioła przeniosę sobie tutaj. To jest taki malutki kwadracik, ale on będzie wystarczający i zioła nie będą mi się, że tak powiem, zrastały jedne z drugimi, bo tam już jest za gęsto, więc na pewno będę musiała coś z tym zrobić. Najprawdopodobniej wiosną przesadzę w to miejsce i tak jak chciałam, tutaj będzie właśnie taki, powiedzmy, kącik ziołowy. Każdy ogrodnik ma takie miejsce bałaganiarza, choć nie do końca to jest takie miejsce, <laughs> bo tam właśnie składuję wszystkie doniczki, więc ten bałagan z tyłu jest absolutnie nie bałaganem, nie, nie, one są mi potrzebne. Ja tutaj <laughs> kilka razy w sezonie przychodzę i korzystam z tych moich wszystkich nazbieranych doniczek. Jeszcze chciałabym wrócić do moich zagonów.
Oczywiście miałam robić tutaj poplon, ale ze względu na to, że mamy dostęp do kompostu, no to wymyśliłam sobie, że poplonu w tym roku nie będzie, tylko po prostu sypnę tutaj kompost. Troszeczkę więcej pracy jest, bo muszę jednak to wywieźć, potem kompost tutaj przywieźć, ale mam nadzieję, że tam mąż czy też syn mnie ogląda i mi pomoże, <laughs> więc liczę na pomoc. Kochani, no i cóż Wam mam powiedzieć? Mamy styczeń, ponoć w mieście obok pada już śnieg. U mnie na razie pada deszcz. Zobaczymy, jaki będzie rozwój sytuacji. Planujmy. Styczeń to jest świetny moment na planowanie. Ja jeszcze z wysiewami nie ruszam. Myślę, że w lutym ruszę. Pomimo tego, że mamy regał z oświetleniem, bo nie wiem, czy widzieliście odcinek o syngonium na moim kanale i właśnie tam mam taki regalik, który jest podświetlany. Więc praktycznie i teoretycznie mogłabym już te wysiewy zacząć. Natomiast uważam, że styczeń to jest za wcześnie. Będę wysiewy swoje rozpoczynała w lutym. No i cóż, planujcie, kochani, jeżeli macie już jakiś swój zarys, zarys ogrodu, zarys tego, co byście chcieli, żeby było w tych ogrodach, to właśnie to jest ten moment. Poczytajcie, szukajcie inspiracji, czy w internecie, czy w książkach. A więc pierwszy odcinek w nowym roku, zimowy odcinek, który jest pełny deszczu, dobiega końca. Dziękuję Wam serdecznie, że jesteście ze mną. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, dodawania kciuków w górę. Niech YouTube moje treści też gdzieś tam wybija do góry, żeby coraz większa liczba osób mogła dotrzeć do ogrodowych skarbów. Bardzo Wam dziękuję, trzymam kciuki za Wasze plany, za wszystkie marzenia ogrodowe i nie tylko, które macie, i postanowienia, bo przecież nowy rok to i postanowienia. Ja też jakieś tam mam, <laughs> więc trzymam kciuki za Was, jak i za siebie, żeby w tych postanowieniach wytrwać. Żegnam się, do zobaczenia.